Tak jak to wybrzmiało dzisiaj już do tej pory na konferencji, jest kilka istotnych elementów. Przede wszystkim to jest kwestia poradzenia sobie z obecną sytuacją, z kryzysem, w którym już jesteśmy, a jeszcze większym energetycznym, który wydaje się, że jest przed nami, czyli jest kwestia świadomości, oszczędności energii, optymalizacji w całym łańcuchu wartości, w łańcuchach dostaw. Więc to bym nazwał jako taki jeden punkt, kwestię świadomości i oszczędności w ramach energii, która istotnie drożeje. Druga rzecz to byłaby kwestia inwestycji w innowacje, czyli tak naprawdę wykorzystanie tej obecnej sytuacji jako takiego trochę napędowego motoru i pójście o krok do przodu przez sieci handlowe, żeby wyprzedzić, że tak powiem, konkurencję na tyle, na ile będzie to możliwe. I oczywiście to jest powiązane z punktem pierwszym, czyli innowacje w oszczędność energii, w optymalizację, co na pewno z nami zostanie na długie lata. Bardzo miło nam jest być partnerem takiego wydarzenia. Jest to bardzo fajna okazja spotkania się z biznesem w dosyć miłej, takiej wolnej atmosferze, porozmawiania o bieżących problemach. Zresztą agenda, którą Państwo przygotowaliście, jest bardzo trafna, dotyka bieżących problemów i pozwala nam z jednej strony w ramach paneli podnieść te tematy, ale z drugiej strony w kuluarze porozmawiać z naszymi partnerami, klientami, wymienić się doświadczeniami, pomysłami i no wierzę, że z tego będzie kilka ciekawych pomysłów, które będziemy realizować w przyszłości.